Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i witam w kolejnym odcineczku z rynku Steam. I dzisiaj tak, pogadamy sobie o kilku rzeczach, co się dzieje, co piszczy na rynku, oczywiście, więc taki będzie przeglądzik yy, i tak dalej, i tak dalej. W ogóle kupuję sobie te zielone takie combo, yy, takie globsy już wam pokażę, o takie, yy, do grania, do pogrania dosyć tanie, yy, takie globsy plus do tego yy, taką kosę zieloną. Wydaje mi się, że będzie dosyć spoko to pasowało, znaczy wiem, jak to będzie wyglądało, bo już to sprawdzałem. Eee, I możecie sprawdzić też na craftach C S dwa również jest, tego short, w sumie chyba na Elzardzie też i film nawet chyba, ale nie jestem pewny. Eee, więc co, dzisiaj sobie pogadamy o rynku szybkim wstępem. Eee, najlepiej wymieniać sobie skiny na SkinsMonkey, oczywiście darmowe pięć dolarów z kodem elzard przy wymianie, plus jest jakiś event widzę, więc tutaj polecam wam zerknąć na ten event, zerknąć na ten event, zaraz sobie sprawdzimy, o co w nim chodzi. Tutaj macie jakieś nagrody, więc sobie polecam serdecznie wbijać w konkursy, e, robić nagrody, bo tu za kasę są, e, więc spoko opcja. pięć dolarów przy wymianie, nie wliczają ceny naklejek, przez to wyjmiecie naprawdę ładne crafty. Ogólnie e, lepsze nawet niż sprzedanie na rynku Steam, bo można sobie wyjąć krafciki, wszystko, no naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, więc ja serdecznie polecam. Link w opisie. Plus tego przy wpłacie z moim kodem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. To też jeszcze super opcja. Dobra, czekajcie, o co tu chodzi? Eee, dobra, przejdźmy sobie play. Eee, play the game. Aha, to jest jakby, co to jest? Tinder jakiś dla na SkinsMonkey? Select a perfect match for Matthew and unlock you free. Aha, kto jest perfekcyjnym? A ja tu powinienem o nim pewnie poczytać, o co z nim chodzi. Skin power loaded, interest. Dobra, ten wygląda, jakby był git. Zobaczymy, czy nam siądzie. <laughs> Nie, no nie siadło nam, ale pewnie są jakieś nagrody za to i tak dalej. Zobaczcie, po prostu dodatkowy event jest, więc ja tu serdecznie polecam sobie zajrzeć, o co tutaj wszystkim chodzi. Dobra, przejdziemy sobie dalej. Nie będziemy tutaj już e, gadać, bo trochę się rozgadałem o tym. E, co się dzieje? Co pisze na rynku? Jak widzimy, skrzynki wszystkim, szybkie skrzynki. No, ukąszenia węża dosyć stoi. Załamania również stoi, więc na skrzynkach jest nuda. E, dosyć rewolucji wysoko, to jak wiecie e, lub nie wiecie. Załaduję na załamania, zobaczcie, tak dosyć stoi, no tutaj się waha. E, wiadomo, jeżeli chodzi o kilowata, to ja wam chyba też o tym mówiłem, ale złożyłem sobie tutaj zamówienie na dwadzieścia pięć Ziko dwa. Zobaczymy, testuję oczywiście, tutaj testujemy, czy mi się to szybciej skupi, czy uda mi się to sprzedać drożej. Jeżeli tak, to będzie, to będzie fajnie zarobić kilka złotych, jeżeli nie, to stracę kilka złotych, ale chociaż przetestuję oczywiście, nie? Więc warto. Dobra, przejdźmy sobie do e, może Sztokholmu najpierw, jak to się prezentuje. Eee, kapsuły. Stockholm, Stockholm, pokaż mi Stockholm, proszę. E, kapsuły, jak to wygląda? Okej, ceny są naprawdę tutaj widzę atrakcyjne, pretendenci naprawdę tani. piętnaście osiemdziesiąt trzy, ceny są, są niskie, no wyjąć, zobaczcie, możecie tutaj za jeszcze mniej, bo te zlecenia są po sześć, po dwa, tutaj powyżej do piętnastu, no poniżej piętnastu ciężko będzie wyjąć, bo zobaczcie tu ile jest zleceń porobionych, więc tu ciężko będzie wyjąć. Eee, tutaj kandydaci chyba są bardziej tak ściśnięci, mi się wydaje. Czy się mylę?
No tak, w sumie, no dobra, tu jest sto sześćdziesiąt jeden zleceń na siedemnaście sześćdziesiąt, tutaj troszkę ciężej będzie wyjąć tanie, żeby przebić tą barierę na Sztokholmie, no to troszkę musiałoby tutaj e, się podziać. Jak wygląda e, Paryż w tym momencie, również chciałbym zerknąć, Paryż Capsule, e, bo to również mnie ciekawi. Paryż kapsułki, dziewięćdziesiąt cztery grosze, również podobnie. Gdzie widzicie, dosyć cisza póki co jest na markecie, nic się takiego nie dzieje. Cisza przed burzą, przed burzą, jak to mówią. E, nadchodzi Kopenhaga do nas wielkimi krok, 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 o co chodzi z moją mową? Wielkimi krokami się zbliża do nas Kopenhaga. Ciekawe, co ona też przyniesie na rynku Steam. Czy będą to bardziej pozytywne e, rzeczy, czy raczej e, negatywne. No bardziej bym nastawiony na oczywiście jakieś pozytywne, e, jeżeli by byłaby z tym tłem oczywiście, jak wiemy. Ale no to wszystko się okaże dopiero, jak to będzie wyglądać. Jak widzicie, wszystko się bardzo podobnie zachowuje. A, właśnie. Widziałem na Antwerpie, że tutaj te ceny wyglądają dosyć, dosyć fajnie. Co mam na myśli fajnie? Są dosyć niskie, są dosyć atrakcyjne. Chociaż też troszkę podskoczył supply, o ile mi się wydaje, ostatnim czasem Antwerpu, jak obserwowałem. Wydaje mi się, że teraz jest ich troszkę więcej. A ceny są również małe. No małe są ceny od jakiegoś dłuższego czasu. Powiem wam tak. Ja tu w Antwerpie widzę szansę, przecież niedługo będzie ta Kopenhaga, ta Kopenhaga. Jeżeli ona będzie z tłem, no to ja tutaj też widzę jakieś wybicie trochę do góry. Wiadomo, ten Antwerp był przeinwestowany, ale ten Antwerp też trochę już stoi w tym miejscu, a te naklejki no nie są złe. Jak dla mnie kapsu-, ka-, kapsuła kandydata Giga Oro za dwa, ile tutaj macie zlecenia, możecie złożyć fajne. O dobra, dwa osiemdziesiąt trzy tutaj gościu widzę, że ładnie leci. To dwa osiemdziesiąt cztery sobie złożyć, dwa osiemdziesiąt pięć pokupować. Naprawdę spoko opcja, spoko naklejki, nie? Według mnie to naprawdę spoko. Tak samo pretendenci bardzo tani. No ja tak legendami fanem dużym nie jestem, chociaż te Copenhagen Flames, to jest Cloud nine i tak dalej, Furia, e, też robi tutaj robotę. No ale no cóż, no co, co mogę więcej wam tutaj dodać? Jeżeli chodzi o skiny, na przykład, to skiny też tak się trzymają na, na równi, bym powiedział. Wszystko póki co tak stoi. E, a właśnie, a, a propos skrzynek karnetowych, bo też tu jestem e, ciekawy, jak to wygląda, szaterek, piętnaście złotych, czy on tyle kosztował? Tak, tyle kosztowało. On to tanizna. Dobra. Mm, Broken Fang, pokażcie mi jeszcze, jak się te skrzynki trzymają. Czy one się w ogóle jakoś mają dobrze? siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem, czy on też spadł? Czy on jest w tej samej cenie? To był? Nie, w podobnej. No bardzo tanie są teraz skrzynki, jeżeli chodzi o karnetowe wszystkie. Więc no jak widzicie, te ceny są... Oj, już za szybko wlazłem. Ojej. Kurczę, jeszcze musimy wpisać. Ten rynek też działa jak, jak natura chciała. No nie działa wcale. No działa jak, jak ścierwo, no, tak szczerze mówiąc. dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć, okej. Te ceny czyli dosyć stoją, no nic tutaj widzę, że... O, wejdziemy, da nam zobaczyć. Te ceny, chociaż Replay, dobra, Replay trochę się rusza. W tym miesiącu zobaczcie, Replay taki spadek w sumie. Z dwudziestu czterech do dwudziestu, tak na dziewiętnastu złotych można wyjąć, naprawdę tanio. No ja serdecznie też polecam wszystkie naklejki z karnetów, jak są tanie. Też według mnie dobry moment do skupienia. I jeszcze bym zajrzał na Rio kapsuły, bo jak wiecie, Rio kapsuły e, troszkę zyskały na cenie ostatnio, ale teraz nie wiem, czy też sobie nie pospadały.
Rio kapsuły, pretendenci, legendy. No, ci kandydaci tutaj jest Imperial Outsiders Nation, jak dla mnie. Jak dla mnie mocne tutaj. Generalnie Rio ma spoko kapsuły, tak mi się wydaje. No, to można nazwać lekkim wzrostem, no niby można, ale chociaż tutaj spadek, no i lekko sobie wzrasta. Zobaczymy, jak wyjdzie Kopenhaga, bo wtedy Rio może dużo stracić i takie holo z Rio jakieś ciekawe też mogą na tym zyskać dużo. A to będzie oznaczało w przypadku moim jakieś małe przyinwestowanie sobie. A chociaż bardziej w Kopenhagę będę walić, te Rio to tam pobocznie, bo czy ja Rio jakoś strasznie wierzę? To jest taki event, wydaje mi się, że zapomniany teraz. Aktualnie, bo tak to wygląda, tak się zachowuje, jakby był zapomniany. E, więc jestem ciekawy, jak będzie się rozwijać ten ruch. I nie wiem, czy widzieliście na, na weteranie, e, weteran wojny narkotykowej. Wojny, jak wpiszę, chociaż to w sumie muszę kilka razy podpisywać. Jest, zobaczcie, w sklepie go można kupić za ile? trzy cztery złote, a kosztuje osiem osiemdziesiąt, nie? Lecz tutaj zobaczcie, tydzień zaraz minie, w sumie to już mija praktycznie tydzień, więc jak ludzie się ogarnęli, to będziemy mieli spadek do tych czterech złotych z powrotem. No ale można by sobie było dużo kasy nabijać na tym, jeżeli by się miało to w magazynie, plus w sklepie punkt, punktów ze sklepu punktów. Można było sobie dużo nabić, a to też jest dosyć często na topie i ludzie lubią te sklepy, punkty ze sklepu Steam. No i to, to było tyle, klucz stoi dalej w niskich cenach. Co? No czekamy na jakieś ruchy na Steamie oczywiście, no bo też nie ma co komentować coraz tych samych rzeczy. Ja tu wiecie, zamówień mam pełno, ale to jak zawsze. No i co? Trzymajcie się widzowie, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć!